Cześć, to ja, Lilianna LifeParty. Pokażę Wam dzisiaj, jak zrobić bardzo fajny długopis. Potrzebny do tego będzie kawałek takiej karteczki białej, nożyczki. Nożyczki nie są właściwie potrzebne, ale żeby obciąć sznurek, nie będzie potrzebny, może. Długopis jakiś stary, wkład musi pisać. Zawieszka modelinowa lub takie zawieszki. Właśnie do nich jest potrzebny sznurek. Ich nie użyję. Nie użyję zawieszki modelinowej, którą ja robiłam. Zaczynamy od tej karteczki. <clears throat> Musimy pokolorować ją całą na taki fiolet albo inny kolor, jaki nam się podoba. Ja to zrobię na pauzie, bo to będzie bardzo długo trwało, a ja w telefonie nie mam takiego jakby przyspieszacza, co niektórzy tak robią, albo nie wiem, no. Długopis mi się bardzo nie podoba, więc go wybrałam. No i czarny mazak, i fiolet, i jakiś jeszcze kolor. Zaczynamy. Musimy. Musimy tak pokolorować całą stronę, całą kartkę całą i na tym fiolecie musimy coś czarnym mazakiem namalować. Co chcemy? Ja daję pauzę, aby to zrobić. Już mam gotowe.
Lekcje masz zadane?
Już skończyłam. Jeszcze sprawdzę, czy dobrze. Tak. Love, love, serduszko i tak. Zapomniałam powiedzieć o kleju, że nam jest potrzebny do klejenia właśnie naszej rzeczy. Muszę trochę dalić takie nasze rzeczy.
Ty, a do pomidorów nie zależy, będziesz chciał chleba, nie, nie?
Już. Tak to wygląda.
Aha, jutro rano musieliście wykąpać wcześniej, bo jutro
Potem bierzemy klej, kartkę z drugiej strony, z tej rysunek, a z tej rysunek. Bierzemy klej i kleimy. Kleimy, kleimy, kleimy. Całą kartkę musi ona być bardzo poklejona, żeby Dobrze nam się trzymała. W ten czas upewnimy się, czy wkład długopisa pisze. Pisze. Sprawdziłam to na tej oto kartce. Bo bezgoroliłam to. Potem możemy użyć taśmy. Bierzemy kartkę poklejoną klejem. Wsuwamy tutaj nasz się trudne. Wsuwamy to tak. O, tak. Tak. Owijamy. I tą stroną, o Boże, czy można to inaczej zrobić? Jeśli nam to nie wychodzi, bo nie wiem, nam coś nie wychodzi z tym właśnie. Kurczę. Musimy to tak bardziej wepchnąć. Do góry, do góry, do góry. Bardziej w ten sposób, że przyklejamy. Jeśli nadal nam to nie wychodzi, to naprawdę nie podoba się. To wszystko wyszło. To ścieramy to. Ja to zedrę, bo mi się to nie podoba, jak to zrobiłam. Zrobię to od nowa. Poza.
Skrzyni biegów, jak ty kurwa ten samochód jechała na automacie.
Chyba cię pojebało, kurwa. Chyba cię popierdoliło, kurwa, całkowicie.
Czemu?
Gotowe. Mamy taki ładny długopis.
No pisze tam automat i ten, i manualna.
Ale przestań.
Ale tutaj patrzcie, jak to brzydko wygląda. Żeby to poprawić, po prostu trzeba mieć na przykład te długo pióro z takim, z tym, jak się mówi, z stalówką, stalówkę. I tą stalówką, patrzymy, tu mamy z tej strony, tak, no to nie zrobimy z tej, siemy tak. Jeśli stalówką nam nie wychodzi, to bierzemy takie coś, to jest od długopisu, czyli to, to
No miał rację facet, dużo ich nie ma ponoć w Polsce na sprzedaż.
i to. I bierzemy tak i tak. I wkładamy tutaj i dobrze to.
No i trochę po Polsce trzeba będzie pojeździć, żeby znaleźć, powiem ci szczerze, faję.
I robimy tak, żeby to ładnie bardzo wyglądało. I przepraszam bardzo. I tak mamy tutaj ładnie, ładnie i ładnie.
Tu jest za 6,5 tysiąca.
Bardzo ładnie mi się podoba.
Nie, mniej kurwa.
Jeśli Wam nie pasuje takie, o, to można to zakleić tym samym papierkiem.
Ale 9,7 rocznik i dlatego. Dobra, będziemy kupować samochód, to będziemy mieli kasę, będziemy myśleć, jak na razie to wiesz.
A jeszcze tutaj można zakleić i ja to zrobię.
Ja tylko, że jest osiągalny dla nas. Ty, Mariusz, jakbyś wygrał w lotka, to pierwsze by co byś robił, to poleciał i kurwa kupował nowy samochód, nie z salonu.
I możemy fajnie nim pisać. Pokażę. Zaprezentuję to. Mam tutaj kartkę i napiszę. Momencik.
Mogłabym tak dużo, nieskończoność wykrzykników, lecz widzę, szkoda czasu. Nasz piękny długopis już jest gotowy. No to pa. No to pa.